Witajcie na kanale. Dzisiaj mam krzyżóweczki, e, krzyżówka, krzyżówka X L, krzyżówka X X L i mega krzyżówka. E, dzisiaj krzyżóweczki, jutro będą linie. No i jak już tutaj mam e, tą krzyżówkę X X L, e, krzyżówkę X L, to sobie ją zdrapiemy. E, I tak. Yy, ostatnia z paczki, tu jeszcze mi się nic nie utworzyło w niej i będziemy teraz szukać F oraz G. Oj, przepraszam. F i G. F mamy tu, F mamy tu, F oraz G. G jest tu, teraz w drugiej F oraz G, F tutaj, G tutaj, teraz Z szukamy i U, Z oraz U, w bonusie nie mamy i tutaj dalej. Z mamy tu, Z tu, Z oraz U, U, Z, Z, jak coś ominę, na pewno się znajdzie, Z oraz U, Z oraz U, Z tutaj i tu mamy jeszcze U. Teraz szukamy C i Y, w bonusie nadal nie ma ani C, ani Y. I tutaj mamy C, tutaj C, C oraz Y, C tutaj, teraz w drugiej, um, tu mamy C, tu mamy Y, um, i tu jest jeszcze Y, kolejne to D i S, w bonusie nie ma, już bonusu nie będziemy mieć, D i S, S mamy tu, S mamy tu, S mamy tu, tu, tu jest D, D oraz S, S tu, D tu, mm, S tutaj. Tutaj mamy pierwszy wyraz. Tu jest D. D oraz S. Chyba wszystko. Tu jest jeszcze S. Teraz tutaj S tu, S tu, D oraz S. D tu i mamy pierwszy wyraz. S, D, D, D oraz S. Chyba wszystko. I ostatnia to E. E tutaj, ale bonusu nie mamy. E, tu mamy E, tu mamy E. E, tutaj, tutaj. Mm, tu jest jeszcze G. E mamy tu. Czyli tutaj nie mamy, mamy tylko jedno słowo, jak oczywiście nic nie ominęłam. I tutaj E jest tu, E jest tu, E jest tu, E mamy tu i E mamy tu. I na to wychodzi, że tutaj też jest jedno słowo. Zobaczymy sobie kontrolne, tu jeszcze widzę Y. Zobaczymy sobie kontrolne. Kontrolne to O i D. Zdrapeczka przegrana. Um, teraz weźmiemy sobie krzyżóweczkę z numerkiem um, o siedemdziesiątym ósmym i tutaj mam już jedno słowo, nam się utworzyło, mim, i szukamy dalej. Szukamy teraz P oraz K. P oraz K. P i K. K tutaj. P tutaj. Teraz szukamy T oraz J. T i J. T jest tu. J jest tu. Tu mamy jeszcze J. Um, T oraz J. J jest jeszcze tutaj. Tu mamy T. Teraz szukamy Z i B. B tutaj. Z i B. Z tutaj.
Z tutaj, Z tutaj, tutaj B. Teraz mamy Y oraz O. Y oraz O. Tu mamy O, O, tu jest Y i tutaj jest O i tu mamy jeszcze O. I co? Ostatnia literka to literka D. D jest tutaj. D mamy tu. D jest tu. Chyba wszystko. Czyli tu mamy jedno słowo też. Mm, zobaczymy sobie kontrolne A, B. Czyli zdrapeczka przegrana. I tutaj mamy krzyżóweczkę X X L z numerkiem szóstym. W trzeciej krzyżóweczce utworzyło nam się jedno słowo i w drugiej krzyżóweczce także utworzyło nam się jedno słowo. No i szukamy dalej. G teraz szukamy oraz W. G mamy w bonusie. G oraz W. G mamy tutaj. G oraz W. Tu mamy W. Tutaj także jak coś na pewno się znajdzie. G i W. Tu widzę G. G i W. I tu mamy drugi wyraz. W nie widzę. Teraz tutaj G i W. G mamy tu. I chyba to wszystko. Teraz szukamy I oraz F. W bonusie nie ma. Tu mamy I, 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 I. Tutaj też i tutaj. Tutaj jest F, I oraz F. Chyba wszystko. Teraz tutaj I oraz F.
Ok, i w trzeciej I oraz F. I tutaj też i tutaj F. Mhm, chyba wszystko. Teraz M i N. N w bonusie. Jeszcze mamy szansę. E, M oraz N. M, tu mamy pierwszy wyraz. Tu jest N, M oraz N. Tu mamy M, tu mamy M, tu mamy N, tu mamy N, tu i tu. I tu jest M. Teraz tu. M oraz N, N tu, N tu, N tu, M tu i N tu. I w trzeciej tu mamy M, tu jest N, um, tu jest N, tu jest M i tu mamy jeszcze M i tu jest jeszcze N i tu mamy jeszcze N. Też chyba wszystko. A tu jest jeszcze M. Teraz o X oczywiście, czyli bonus już nie będziemy mieć, i B. X i B, B tu, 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 tu i tu. Mhm. Teraz tu, B tu, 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 tu i tu. Ciekawe, jaka będzie ostatnia literka. Tu mamy drugi wyraz, baza. Um. I co? Zobaczymy, jaka jest ostatnia literka. To U. Bonusie, to już bonusu nie mamy. I teraz U. Tu mamy pierwszy wyraz, rumia. E, przepraszam, drugi. U. Tu jest U oraz tu. Czy tu mieliśmy Y? Y. Nie mieliśmy K O S. K O I S. L. P.
Chyba nie. Ok. Um, teraz tutaj U. Mamy tu, mamy tu i tutaj. I tak, Y nie było, S nie było, P, L, K, W, W było, czyli tutaj mamy trzy słowa. Czyli tu mamy dziesięć złotych jak na razie. I teraz tutaj, tu mamy U, no i tylko to U, tu mamy dwa słowa, S, K, O, L, K, O, L, S, D, D tutaj, P, R. Ok, czyli na to wychodzi, że tu jest dziesięć złotych. Tu jeszcze widzę, że A. Um, bo tu raz, dwa, trzy słowa mamy. Zobaczymy sobie kontrolne. Kontrolne by powinny być B. Mamy jedno B i drugie B. Więc zwrocik już coś mamy. Więc fajnie. I ostatnia mega krzyżówka z numerkiem drugim. I tutaj mamy już na pierwszej stronie dwa wyrazy. Na drugiej stronie żaden nam się nie utworzył. A, tak. I na trzeciej też jeszcze żaden wyraz nam się nie utworzył. Zobaczymy, jak tutaj teraz, co dalej się zadzieje. J, U dalej szukamy. J oraz U. U tutaj, J tutaj. Mhm. Teraz tu P oraz F. P mamy tutaj. P oraz F. F tu. Kolejne to R oraz I. R oraz I. I tutaj, R tutaj, i tu, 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 tu oraz tu i jeszcze tu.
Y, L, Y, L, L, L i tu L, i tu Y. Mamy trzeci wyraz. Super. Cieszę się bardzo. I co? Ostatni to T. T tutaj, T tutaj i T tutaj. No i tak C nie mieliśmy, G nie mieliśmy, S, S było, E nie było, G nie było, N, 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 N też chyba nie było, R, R tu mieliśmy. Ok, czyli tu na to wychodzi, że mamy trzy słowa. Już dawno nie miałam tej krzyżóweczki wygranej, więc fajnie. I teraz tu. I co? Szukamy. D i M. D oraz M. M tutaj. D tutaj. D tutaj. D i M. Teraz K i U. A, jeszcze tu. D i M. Chwila. D i M. Tutaj D, tutaj M, tutaj M. Um, tutaj D i tutaj D. Ok, teraz szukamy K oraz U. U tutaj, U i K. Um, tu U, tu U oraz tu. I teraz tu U oraz K, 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 K i tutaj U. Teraz P i G, P i G, G tutaj, P tutaj, P i G, G tu, tu G, I teraz tu P i G. Tu mamy P. O, tu jest jeszcze U. P i G. G tu. I G tutaj. trzy do końca. L, S. L tutaj. L, S. S, S. Um, L, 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 S. Mamy pierwszy wyraz. L, L, S. O, tu jest jeszcze M. Mamy drugi wyraz. Ok. I ostatnia to E. Czy my tutaj... O, tu E mamy pierwszy wyraz, tu E mamy drugi wyraz. Mhm. Czyli tutaj chyba mamy tylko dwa wyrazy. E, R nie mieliśmy, A nie było, C. C też nie było, R, A. No, S było. S było, czyli tutaj mamy trzy wyrazy. Fajnie. I tutaj szukamy E. Tu mamy E. Tu mamy trzeci wyraz. <gasps> Ale fajna zdrapka. Czyli co, już chyba jesteśmy na plusie. R, C, A, R, A, S, tu jeszcze F, F chyba nie było, R, A. Fajnie, czyli tu mamy trzeci wyraz. I teraz tutaj yy, szukamy E oraz F. E i F. E oraz F. Tu mamy pierwszy wyraz.
Chyba wszystko. I teraz R oraz H. R, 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 H i tu jeszcze R. I teraz tutaj R i H. R. Tu mamy pierwszy wyraz, drugi, drugi, R oraz H. I trzeci. Wow. R. Fajnie. Czyli co mamy? Ciekawe, ile będzie na koniec. U, Y, U, U oraz Y, U, Y, teraz tu Y, tutaj U i co? Trzy do końca, B i W. Tu mamy pierwszy wyraz, B i W, B oraz W, B, W, B. O, tu mamy drugi wyraz i tu B i W, B oraz W, W, B i W, W. To ja sobie za chwilę posprawdzam. I teraz K. K mamy tu i mamy trzeci wyraz, czyli co? Stówka? Wow, już dawno tej, w tej zdrapce tyle nie miałam i ogólnie już dawno jej nie miałam wygranej. K.
K, K. I tu K, i tu K. Mhm. I tak, co my tu mamy? S nie mieliśmy, V było, D oraz A, G, mhm, M, C, czyli co, tu mamy trzy wyrazy, tu mamy trzy wyrazy, ale też jeszcze sobie posprawdzam, B, mhm, S, A, R, K. Ok, czyli co? Tu mamy trzy słowa, to jest dwadzieścia, tu mamy czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt i stówka. Raz nie pamiętam ile było H. H kontrolne, tak, zgadza się. Super. No, ja się bardzo cieszę, już dawno naprawdę nie miałam takiej wygranej. Więc co, podsumowując, jesteśmy dzisiaj na super fajnym, dużym plusie. No już tak dawno nie było. Dwie zdrapeczki przegrały i dwie zdrapeczki wygrały. Dwie mniejsze nic nie dały. A dwie większe tutaj nam dała zwrocik i tutaj mega krzyżówka dała nam stówkę. E, czyli ja na dzisiaj wydałam trzydzieści osiem złotych, a mamy sto dziesięć, więc fajny plus. E, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Widzimy się w następnym filmiku już jutro e, z ekstra liniami. Do zobaczenia. Cześć.